Nie wiem jak inni, którzy stają w tym miejscu, przygotowują to, co mają powiedzieć, ale za każdym razem, ja to już mówiłam kilkakrotnie, dla mnie samej jest to niespodzianka i to jest piękne. Czyli ja tą lekcję, do, ja nie mam jakiegoś, wiecie, jak do sprawdzianu w szkole tematu i ja potem szukam, tylko yy, nawet jak sobie w czas w kalendarzu zaznaczę, że o, wtedy siądę, to często przychodzi coś wcześniej i ja mówię, to będzie, to będzie ta uczta, to dla nie dla was, konkretnie dla was. Nie dla kogokolwiek, kiedykolwiek, tylko na ten czas i na to miejsce. I dla mnie samej to się nawleka jak koraliki i to jest piękne i zaskakujące, co się pojawia. Więc oddam chwałę temu, który jest źródłem wszelkiej mądrości i mocy e, i też wszelkiego osądu. Z łagodności i z miłosierdzia czynionego, ale sprawiedliwego jednocześnie i prawego. Dobry Tato, dobry Boże, Duchu Święty, mój Panie Jezus, Zbawicielu, ja dziękuję za ten czas i za to miejsce. Niech moje nie, nieoczyszczone, nieprawe miejsca znikną, żeby, żeby tylko Ty przeze mnie, korzystając z mojego umysłu, z mojego języka, powiedział to, co jest dobre i na ten czas, co jest budujące, co ma nas rozwijać, co ma nas pokrzepiać, co ma nas posilić. A tytuł? Tytuł. Taki się urodził tytuł. Tytuł brzmi tak. Bóg nie potrzebuje naszych spotkań. My je potrzebujemy. W ogóle jesteśmy do niczego niepotrzebni i będę chciała to na podstawie słowa tą tezę przedstawić. Ale zacznę od... Nie wiem, jak wy podchodzicie do początków listów. Ja często pomijałam tak samo jak rodowody w Starym Testamencie, to te zapowiedzi. Ja, Paweł, z woli Boga, apostoł, ta, ta, ta i te pożegnania, bo to takie było suche. Ale coś się ze mną zrobiło, że ostatnio lubię każde to słowo. I teraz do was chcę powiedzieć tymi słowami, którymi Paweł zwrócił się do Rzymian. Jednym malutkim fragmencikiem. Paweł do Rzymian w pierwszym jeden siedem, nie trzeba uruchamiać, bo ja tylko będę tam trzy słówka z tym. Korzystam z Stare Nowe Przymierze, czyli tak zwana Biblia Zaręby i ten nowy przekład dynamiczny. Dzisiaj z tego będę cytować. Paweł do Rzymian mówi tak. Ukoch- do ukochanych przez Boga, powołanych świętych. I chciałabym, żebyście się tak, tak osadzili. Teraz mamy majóweczkę, w te słowa, żebyście się ubrali jak w taki wygodny fotel, w takie ciepłe miejsce. Ukochani przez Boga, powołani święci. On mówi do ciebie. Ukochana przez Boga, powołana święta. Ukochana przez Boga, powołana święta.
Czy nie było tam różnych kłopotów i rzeczy, na których ich napominał? Były. Ale mówił do nich jak do świętych, powołanych, świętych, ukochanych przez Boga. No i po co my tu jesteśmy? Nie wiem, czy pamiętacie, ja pamiętam, jak stanęłam tu pierwszy raz i zadałam wam pytanie. Po co słuchacie kazań? Po co słuchacie kazań? Po co w ogóle się to robi?
Ktoś odpowiedział.
Chyba nie.
Nie.
<laughs> To było taka...
Pytanie retoryczne.
I wiecie, też nie wiedzieliście, w jaki to, to nie było retoryczne. To było jak najbardziej, po co tu jesteście? W wielu miejscach na całym świecie ludzie, którzy mówią o sobie chrześcijanie, siedzą i słuchają jakiegoś kazania. Więc po co to robicie? Pierwszy list do Koryntian, czternasty rozdział, dwudziesty szósty werset. I to dla was przygotowałam, bo nie byłabym nauczycielką, gdyby wam jakichś lekcji domowych nie zrobiła.
Wszystko zbieramy.
No, widziałam u was na lodówce, aż się wzruszyłam.
Zbieramy.
Jak masz ochotę, to rozdaj. To jest coś, co e, chcę, żeby z wami za, zadziałało, zarezonowało. No bo odpowiedź na to pytanie, po co tu przychodzicie, e, po co słuchacie kazań, e, wzięłam tutaj, to jest ten sam werset, tylko w czterech różnych tłumaczeniach. Gdy się schodzicie, każdy coś ma. I to jest kluczowe słowo, każdy coś ma. Nie są ci, którzy są do jakichś celów, a ci inni mają być, jak byliście na koncercie, tak? Są widzami na sali koncertowej. Każdy coś ma. No i ktoś może powiedzieć, ale mnie na przykład wyjście w to miejsce zbyt krępuje, ja bym przez tydzień nie spała, jakbym miała tu stan, czy miałbym. To nie jest, że każdy ma to samo, ale że każdy coś ma. I teraz pytanie, co jest tym twoim coś? Co możesz przygotować na przyszłą niedzielę? To nie musi być spektakularne. I to nie jest ta kategoria, gdzie ktoś powie, nie, nie, ja tylko mopem podłogę myję.
To samo pomyślałam.
Duch Święty. <laughs> To nie jest tak. Jeżeli e, ostatnio przyniosłam tu książkę, gdzie dałam wam w waszej społeczności, albo naszej, waszej, tak się jeszcze nie utożsamiam, <laughs> e, w prezencie, stanąć choćby przeczytać dziesięć stron imion Boga. Wystarczająco proste i wystarczająco, żeby spróbować, czy mnie to nie sparaliżuje, nie zestresuje. Czyli każdy coś ma. Pomyślcie o tym, stańcie przed Duchem Świętym, pomyślcie, co ja mogę jutro, znaczy za tydzień. Znaczy może jutro, nie wiem, jak się, się spotkać jutro, tak mi się niechcący powiedziało. Ja mam jutro grupę u siebie w Stargardzie. Gdy się schodzicie, każdy coś ma. Ma psalm, ma pouczenie, ma objawienie, ma język, ma przekład. Wszystko niech się dzieje dla zbudowaniu, dla zbudowania. I tu mamy tę odpowiedź. Po co my przychodzimy? Mamy siebie podnosić, budować. I teraz automatycznie to zbudowanie, też fajne są te inne tłumaczenia, ale dostaliście, już pewnie przeczytaliście, więc nie będę czytać tych kolejnych.
E, psalm to nie jest tak, że czytamy psalm. Też psalm można rozumieć, że ułożę pieśń. W mojej grupie tam w Stargardzie jest dziewczyna, która układa słowa i śpiewa, improwizuje, tak bardzo duch ją porusza. E, taką dziecięcą wiarą, po prostu świeżo ochrzczona, e, do melodii, które zna, zaczyna układać pieśni. I to jest też dla nas bardzo budujące i podnoszące dla reszty grupy. Czyli każdy coś ma, każdy może się czymś podzielić. Nie ma opcji, bo wtedy byłoby, jak ktoś mówi, ale ja nie mam. To znaczy, że pismo kłamie. A w rozgrywce ty pismo, pismo zawsze mówi prawdę. Skoro jest każdy coś ma, to każdy coś ma. Pomyślcie. I to zostawiam. Mamy się zbudować. I to zbudowanie od razu mi się skojarzyło z naszym ciałem, z takim duchowym daniem. Jakie duchowe danie możesz przynieść na za tydzień? Jakie duchowe danie przygotujesz na kolejne spotkanie? Ale się porymowało. Nasze ciało to białka, węglowodany, tłuszcze, witaminy, mikroelementy, woda. To buduje nasze ciało. I myślę, że wiedza współczesna, nie wiem, Instagram otworzysz z hasłem jak się zdrowo odżywiać, czy coś tam ci całe mnóstwo ekspertów wyskoczy, co masz z czym jeść i po czym, czego więcej, czego mniej, jakie y, rzeczy. Y, pomyśleć o tym daje nam to witalność i daje energię. Dużo uwagi poświęcamy, co niektórzy. I wiemy, mamy wiedzę, ta wiedza jest dostępna. Jak to teraz przełożyć na to słowo, że mamy budować siebie nawzajem? To co? No raczej nie ciała. No też będzie kawa, herbata, ciacho, ale raczej nie z gatunku tej fit superfood <laughs> tam na stole po tym będzie. To, to jak będziemy te nasze co budować? Duszę? Ducha? Ja do końca nie znam tej odpowiedzi. Czy my budujemy swoje dusze tutaj? Bo ducha buduje nasz duch naszego Pana, bo my nie mamy tam dostępu ani mocy. Możemy te odpowiedzi poszukać przy kolejnych, czy przy stole zobaczyć. Skoro mamy się wzajem budować, to co budujemy, nie? Dzisiaj byłabym bardziej skłonna do tego poziomu serca, duszy, woli, motywacji, czyli to, co jest naszą taką byciem tu i teraz, tak? A nie ducha, bo duch odnawia Duch Boży. Jak to możemy robić? Eee... I to była taka przygryweczka i tutaj mam teraz ten tytuł. Bóg nie potrzebuje naszych spotkań, my je potrzebujemy. I przeczytam z Izajasza dosyć znany, ale też dosyć mocny fragment. I zrobię, to jest pierwsza księga Izajasza dwanaście dwadzieścia, przekłada, przekład ten dynamiczny mam ze sobą, tylko księgę Izajasza. I chcę wam powiedzieć tak, znaczy takie myśli mam.
Księga Izajasza ile?
Pierwsza dwanaście dwadzieścia.
My, e, znaczy nie wiem jak się, ja powiem za siebie. Czasami e, się omija pewne elementy, bo są dosyć trudne. Albo wyciąga się fragmencik, który jest dobry. Ale złota zasada studiowania, karmienia się słowem jest, żeby czytać wszystko w całości kontekstem yy, i że słowo samo siebie tłumaczy. Ja to mówiłam którymś razem, ale że, że na nas ciąży, na nas, słuchaczach, obowiązek, żeby badać. Bo ja nie wiem, jak bardzo bym się nie modliła i słuchała i czytała i studiowała. Zawsze jestem skazana na jakąś pomyłkę na to i teraz, że tak rozumiem. I to nie jest, że ja źle, ze złą intencją, ale mamy przez ducha i mamy, jesteśmy zwolnieni z rozważania tego, co ktokolwiek mówi, ja czy ktokolwiek inny. Więc ta jedna gwiazdka, że czasami omijamy rzeczy, które wydają nam się trudne i czasami, czasami to zbywamy jednym stwierdzeniem, to jest Stary Testament, nas to już nie dotyczy. My nie składamy ofiar w postaci zwierząt. Ale skoro byłoby tak, to dostalibyśmy tylko Nowy Testament. Jezus i uczniowie nigdy by nie mówili, jakby to nie było, nie wiem, jaką macie na to odpowiedź. Nie byłoby to jako cała księga, jako Słowo Boże. Więc czytam, miejcie w sobie to pierwsze zdanie, które powiedziałam, umiłowani Boga, powołani święci, żeby was to nie, nie, nie dotknęło, nie zraniło. Cóż mi po wszystkich waszych ofiarach? Czy sądzicie, że ja potrzebuję jakichkolwiek całopaleń, tłuszczu z waszych baranów albo z innych zwierząt? Nie mogę już patrzeć na krew, którą toczycie z byków, baranów i kozłów ofiarnych. Kiedy przybywacie, by stawić się przed moim obliczem, czy myślicie, że żądam, byście wydeptywali dziedzińce świątyni, którą dla mnie wzniesiono? Słuchając tego, zobacz, zrób sobie taki podział, tabelkę religijnych zachowań, czyli bycia gdzieś, przybywania na jakieś miejsce, pochylania głowy, klękania, wstawania, śpiewania, modlenia się, podnoszenia rąk. Dwie osoby stoją obok siebie, u jednej może to być przyjęte w prawości, a u drugiej może być jako religijna, martwa czynność. Badaj swoje serce, na ile świadomie stajesz, wydeptujesz dziedzińce świątyni.
Nie przynoście mi więcej waszych bezwartościowych ofiar. Kadzidło, które dla mnie spalacie, jest mi obrzydliwe. Mam już dość waszego sposobu świętowania nowiów i szabatów, a także dni postnych i waszych religijnych zgromadzeń. Wszystko to jest pełne grzechu, obłudy i nieprawości. Z głębi ducha nienawidzę waszych świąt i ofiar. Nie mogę już na nie patrzeć. Stały się dla mnie męczącym ciężarem, dlatego od tej chwili odwróćcie, odwrócę się od was i nie będę wysłuchiwał waszych próżnych modlitw. Choćbyście je mnożyli i wznosili tłumnie, ręce swe podnosi, podnosząc, macie bowiem dłonie niewinną krwią splamione. Obmyjcie się z grzechu. Oczyśćcie swe dusze i serca. Nie każcie mi więcej patrzeć na wasze złe czyny. Porzućcie grzeszne drogi, którymi chodzicie. Usilnie ćwiczcie się w czynieniu dobra. Szukajcie prawości. Pomnóżcie, pomóżcie uciśnionym, weźcie w obronę sieroty i porzucone kobiety. Wtedy dopiero, takie są słowa Pana, przybliżycie się do mnie, a ja was oczyszczę. I choćby wasze grzechy były szkarłatne niczym purpura, ja z nimi się rozprawię i w śnieżną biel przemienię. Choćbyście nawet byli do cna zbrukani jak skrwawiona, jak skrwawiony szkarłat, ja was niczym wełnę całkowicie wybielę. Jeśli tylko będziecie mi posłuszni, sprawię, że zawsze będziecie mieli jedzenia pod dostatkiem. Jeśli jednak będziecie nadal odwracać się ode mnie i nie będziecie mnie słuchać, zginiecie od miecza waszych wrogów. Z pewnością tak się stanie, ponieważ to ja, Pan, wam to zapowiadam. Dlaczego tu jesteś? Nie przynoś mi więcej waszych bezwartościowych ofiar. Bóg nie potrzebuje naszych spotkań. My je potrzebujemy. Co jest bez wartości? Czy ja wmawiam mojemu Panu i Zbawicielowi, że ja mu czas ofiarowuję w niedzielę, że się tak poświęcam, ładna pogoda za oknem, a ja jestem tu? Że czas mu daję, bo czytam Słowo trzydzieści minut codziennie, każdego dnia? Co jest moją bezwartościową ofiarą? Że wykonam telefon do kogoś, kto jest moim bratem lub siostrą, a ja nie lubię tej osoby, ale wypadałoby, żeby otworzyć przed nim serce? Czy ja te serce otwieram, czy tylko odhaczam dobry uczynek, który jest obrzydliwy w oczach mojego Pana? Dlaczego tu jesteś? Bóg nie potrzebuje naszych spotkań.
Paweł zaś, czytam teraz z Dziejów Apostolskich siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć. Paweł zaś stanął na środku Areopagu i powiedział: Mężowie ateńscy, postrzegam was jako religijnych we wszystkim. Przychodząc bowiem, przyglądając się waszym świętościom, znalazłem też ołtarz, na którym napisano nieznanemu Bogu. Co zatem czcicie nie znając, to ja wam głoszę. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w przybytkach zbudowanych ręką, ani też nie służy mu, nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czegoś potrzebował, gdyż sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. Pan nieba i ziemi nie mieszka w przybytkach zbudowanych ręką, ani nie, nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czegoś potrzebował, gdyż On sam daje wszystkim tchnienie i wszystko. Ewangelia Jana cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Ale nadchodzi godzina i teraz już jest, gdy prawdziwi czciciele będą oddawali cześć Ojcu w duchu i w prawdzie. Ojciec bowiem właśnie takich czcicieli szuka. Bóg jest duchem, a ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie. Nie wiem, czy dla was to jasne. Dla mnie wciąż i wciąż to jest to pytanie do, do ducha, który jest nazwany nauczycielem i też nam przypomni i wyjaśni, co to dokładnie znaczy w duchu i w prawdzie. Praktycznie. Czy to jest tylko jakaś taka myśl magiczna, duchowa, nieduchowa, nieuchwytna? Co to znaczy w duchu i w prawdzie? Apokalipsa pięć, siedem, osiem. I wtedy Chrystus wziął z tronu chwały zwój Księgi Życia i przejął go w swoje władanie. A gdy uniósł ten zwój, cztery przedziwne istoty, a także całe zgromadzenie dwudziestu czterech zwierzchników, wszyscy padli przed nim na kolana i pozostając na nich, wylali przed nim złote puchary wypełnione najwspanialszym kadzidłem, jakim są modlitwy dziękczynne Bożego ludu. Kto mu w ofierze składa dziękczynienie, ten mu cześć oddaje. Chwałą go otacza i trzyma się drogi Bożego zbawienia. Tak mówi Psalm pięćdziesiąty. Czyli powoli jest jakiś obraz, jest ta chwała, jest to kadzidło. To nie jest coś, co jest materialne. To jest moja wdzięczność. Kiedy jestem wdzięczna? Kiedy się przyłapuję na wdzięczności?
Nie wiem, czy macie świadomość, ale żyjemy w jakichś siedmiu procentach ludzi na ziemi, którzy żyją w rozwiniętym kraju. Czyli mamy, wiecie, opiekę, emeryturę lekarską, wodę w kranie. siedem procent ludzi ma dostęp do takich rzeczy. Kibelek, może nie powinnam tego słowa mówić za kazalnicy, ale wiecie, to jest naprawdę komfort. Odkręcasz, jest woda, jest lodówka, jest prąd. Ofiarne e, dziękczynienia, które mu składamy. Przeczytam jeszcze raz z tego psalmu ten werset. To jest ostatni werset z pięćdziesiątego psalmu. Kto mu w ofierze składa dziękczynienie, ten mu cześć oddaje. Chwałą go otacza i trzyma się drogi Bożego zbawienia. Teraz takie jądro chcę zebrać. Pierwsze i najważniejsze. Tak moje myśli, wierzę, że Bóg je tak skonstruował, zawsze tego sedna chcę, tego eliksiru z-, e, e, dotknąć. Jezus sam nam to mówi, bo to nie ja to wymyślam, ale szukam w Starej Księdze. Ewangelia Marka dwanaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden. Jezus powiedział, pierwsze przykazanie jest takie. Słuchaj Izraelu. Czy to tylko do nich, czy do nas też? Słuchaj Izraelu, Pan nasz Bóg jest Panem jedynym. Będziesz więc kochał Pana, swojego Boga, z całego swojego serca, z całej swojej duszy, z całej swojej myśli i z całej swojej siły. A drugie jest takie, będziesz kochał swojego bliźniego jak samego siebie. I ta sama myśl w Księdze Powtórzonego Prawa, szósty rozdział, cztery dziewięć. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie. Kochaj więc Pana swego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i z całej swojej siły. Niech te słowa, które ja ci dziś przykazuję, będą na twoim sercu. Bardzo praktyczna wskazówka, bo o ile będzie na twoim sercu, trochę trudno to uchwycić, ale dalej jest powiedziane, będziesz je wpajał w swoich synów, będziesz rozmawiał o nich, przebywając w domu i odbywając drogę, kiedy kładziesz się i wstajesz. Przywiążesz jako znak na swojej ręce i będą ci przepaską między oczami. Wypiszesz je również na odrzwiach swego domu i na swoich bramach. Co to znaczy praktycznie? My teraz mamy magnesy na lodówce, tak? Na odrzwiach nie wypisujemy. E, na swoich... Będziesz rano i wieczorem czytał, powtarzał, słuchał. Tak jak wchodząc dzisiaj do Izy i do Pawła e, leciała Biblia, tak? Znaczy leciała, słyszę e, słuchowisko, te, te, Biblia audio.
Czyli to jest praktycznie zastosowanie tego słowa. Czyli będzie rano, będziesz o tym mówił, będziesz swoim synom mówił, kiedy kładziesz, kiedy wstajesz. Przywiążesz je jako znak na swoje ręce. Znaczy, nie kierowałam się tym słowem, ale ten znak, który mam na ręce, to jest psalm pierwszy. Ja to nazywam laurka dla mojego Pana. Narysowany obrazek, który mi przypomina. Tam jest owieczka, rzeko, drzewo. Tam. Dla wtajemniczonych mogę, jak ktoś nie pamięta pierwszego psalmu, żeby za każdym razem patrzeć i być wdzięczną. I teraz, gdy te słowa będą na twoim sercu, będziesz rozmawiał o nich w domu, w drodze, rano i wieczorem, będą jak znak na ręce, między oczami, na odrzwiach i na bramach. Nie będzie problemu z duchowym daniem na kolejną niedzielę, bo przez całe sześć dni to się będzie z nas aż ulewać, żeby przyjść tutaj i powiedzieć, jak siebie będziemy budować. I tuż takie P S, które jest trochę świadectwem, jak to robię praktycznie. Żeby było cały czas w moim umyśle. Wiemy, w liście do Rzymian jest powiedziane, że mamy odnawiać nas, nasz umysł nieustannie. On ma być umysłem Chrystusowym. Paweł mówi, nie żyję już ja, żyje we mnie w Chrystus. Co za tym idzie? On mówił, ja się nie oceniam. Ja już nawet sam siebie nie oceniam. Mówiliśmy dzisiaj o ocenie, że sytuacja, widzimy coś oczyma, a jest to mylące. I zawsze myślałam, że Paweł to taki bufon. On sam się nie ocenia. <laughs> On w ogóle. Ale teraz, jak koleżance ostatnio z kościoła powiedziałam, siostrze, wiesz, ja jak Paweł, już nawet siebie nie oceniał. Była zbulwersowana, mówi, wypadałoby czasem. My mamy badać nasze serca. Mamy badać, czy jesteśmy w prawości. Ale mamy być umysłu Chrystusowego. Co to znaczy praktycznie? E, I teraz ta część świadectwa. To, co ostatnio wam rozdałam z listu do Galacjan pięć dwadzieścia dwa, gdzie tam są te cechy. Ten owoc ducha. Owoc to nie dar. Czasami nam się to myli. Dar to duch daje komu chce, ale każdemu, a owoc nas rośnie. Kiedy odnawiamy nasz umysł, Duch Święty nas przemienia. Jezus nas przemienia. On czyni nas nowymi i tam jest ten katalog ośmiu cech, więc się ich nauczyłam na pamięć. Jesteśmy wtedy, mamy miłość, ofiarną Bożą miłość, mamy odnowiony Chrystusowy umysł, który wydaje w nas owoce i to jest prawdziwa radość. Czy ją mam? Pokój. Czy go mam? To jest wielkoduszność. Mówię akurat z jednego z przekładów, bo tych, y, mogo, może ta lista wam być tutaj, że jakaś dziwna. Wielkoduszność. Jak się wkurzę na kogoś, zadaję sobie pytanie, czy to jest wielkoduszne? Wielkoduszność to, to zadanie domowe. Sprawdźcie sobie niuanse tego słowa. Uprzejmość.
To znaczy, że jak stoję w kolejce i ktoś się wepchał, bo nie zauważył, jest zamyślony, to ja nie robię w kolejce do Lidla afery. Tylko mówię, może pani potrzebuje, bo widzę małe dziecko, nawet przepuszczę. Bo mój Pan oczekuje ode mnie uprzejmości, dojrzałego owocu. I to nie robię na pokaz, bo nikt tego, nikogo z kościoła tam nie ma, więc nikt tego nie widzi. To jest kolejna cecha. Wierność. Czyli dla mnie to jest w takich stosunkach międzyludzkich, że jestem lojalna, że ktoś może na mnie polegać, tak? Wierność, ale też dobroć. Wstrzemięźliwość. To jest chyba najtrudniejsze, bo my mamy jako ludzie takie kategorie wstrzemięźliwości. Na przykład jak ktoś za dużo je, to mm, ale jak za dużo pije, to źle, ale jak za dużo je, to niekoniecznie <laughs> źle. Ale tam jest wstrzemięźliwość jako owoc, tak? Czyli tyle, ile potrzeba. To tak sobie z tym radzę. Stawiam kropkę, zostawiam Was z tymi pytaniami. Sama jestem zaskoczona, bo teraz wyszły trochę inne rzeczy niż miałam w głowie, ale ja przede wszystkim też to honoruję. To jest bardzo ryzykowne miejsce stawanie tutaj, bo jest, ja mówię przede wszystkim do siebie. I byłabym pożałowania godna, gdybym mówiła rzeczy, których sama nie chcę stosować. Więc w pierwszej kolejności mówię do siebie, a druga rzecz, słowo mówi, że ktoś, kto poucza, naucza, tłumaczy innych, pięknej rzeczy pragnie, ale będzie podwójną miarą oceniony. Nie przez innych ludzi, ale przez szefa. Więc mam nadzieję, że szef zadowolony, że was zbudowałam i cały czas niezmiennie jestem wdzięczna za, za to, że, że mogę.